I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy W FusionFall Retro. Dokładnie tak, moi drodzy. Jak widzicie, nadszedł nowy update, w którym mamy nowe dechy nareszcie i normalne ceny. No, w większości przypadków. sześćdziesiąt plus nowych pojazdów, wow. E, znajduje się w Peach Creek, ponieważ właśnie są też nowe w tej chwili miejscówki, jeśli chodzi o deski. Deskę w tej chwili prawie, że można kupić wszędzie, co jest piękne aktualnie. I czemu znajduje się w Peach Creek?
I've got the fastest rides in the galaxy.
Plank Hoverboard. <laughs> Ja wciąż mam bekę z ostatniego strumyka, czyli z deski Johnny'ego. <laughs> I w tej chwili będziemy jechać na desce Johnny'ego. <laughs> Ojeju, dobra, najsik. I jako że, moi drodzy, minął już cały rok, dacie wiarę, cały rok, jak FusionFall Retro jest grywalne. Minął też cały rok od mojego pierwszego odcinka. I w tej chwili, jak wchodzimy sobie w menu, to mamy tutaj coś takiego jak Redeem Code. Tutaj możemy wpisać sobie kody na różne fajne rzeczy. Takie coś było kiedyś w oryginalnej grze. Było można robić to tylko na stronie internetowej. W tej chwili można to robić w samej grze, co jest samo w sobie świetne. I mamy nowo, nową pierwszą rzecz, którą możemy za pomocą tego zdobyć. Wpisujemy e, kod Anniversary Hat i zdobywamy czapkę. Zdobywamy czapkę specjalnie na cały rok istnienia gry. Pamiętacie czapkę, jaką dostaliśmy aktualnie na początku gry za to, że zalogowaliśmy się wcześniej i tak dalej? Dostaliśmy taką niebieską z, wykrzyki, z wykrzyknikiem, teraz mamy taką różową z znakiem zapytania. Po prostu to jest świetne. Ciśniemy, moi drodzy, do Genius Grove, ponieważ tam ostatnio zapomniałem, że są jeszcze misje, więc ciśniemy je zrobić. <laughs> W ogóle mówiąc jeszcze o deskach, o, te też są. Jak zauważyliście, przy okazji wam to jeszcze pokażę. Widzicie, te są w miarę w normalnych cenach, dwa tysiące tarosów, to jest dobra e, cena. Gorzej z podrasowanymi deskami, które są tysiąc dwieście klasa, są, jest to najlepsza klasa w grze, są naprawdę dosyć szybkie, ale kosztują pięćdziesiąt tysięcy tarosów. Dla mnie to jest wciąż za dużo. Według mnie, gdyby kosztowały No, chociaż dwadzieścia tysięcy teraz albo trzydzieści, jeszcze bym przegryzł, ale pięćdziesiąt? No i ten pajac ma misję, jak już mówiłem. <laughs> Habitat Homes, jej. To jest aktualnie pierwszy raz, kiedy jadę na desce, na nagraniu de facto, więc jej. W końcu nie pojazd, tylko prawdziwa decha. <laughs> Deska Johnny'ego. O nie. Kto, kto był na ostatnim strumyku, ten, ten wie, z czego się cieszę. <laughs> Okej, jesteśmy. E, w ogóle e, w oryginalnym FusionFall e, były takie właśnie deski. Ja się aktualnie cieszę, bo nie, że bardzo chciałem, żeby coś takiego wróciło. Były takie deski, z wyjątkiem tego, że oczywiście dzieliły się na klasy, tak jak dzielą się w tej chwili, dzieliły się też na serie. I, i były takie, no, normalna seria to były te zwykłe pojazdy i deski, które w tej chwili mamy, ale też były takie pojazdy takie przypominające trochę motor? Chociaż nie, nie potrafię, nie potrafię ich nazwać, ale były takie różne właśnie serie. Ja wam je pokażę w przyszłości. To w tej chwili właśnie te serie powróciły, te, te, te inne takie, takie deski, które w tej chwili są y, dosyć y, nowe, tak kiedyś były normalne w oryginalnym FusionFall. Cieszę się, że one też wróciły aktualnie. To jedziemy na desce. Johnny nie byłby zadowolony. <laughs> Johnny szalony. Okej. Właśnie. Silomendery. O! W tej, w tej, w tej misji aktualnie nie, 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 nie zepsuli ich nazwy. <laughs> Powróć do profesora to... Ach, naprawdę? No dobra, to lecimy. To jest część aktualnie trzecia z sześciu, więc ja mam nadzieję, że te trzy części są ostatnimi misjami. A potem nano. Oby.
Dobra, jesteśmy, kurde. Mam nadzieję, że kolejna misja to, to nie będzie też iść do Habitat Homes, no bo się kurde zabije. Choć misję znaną też mamy w Habitat Homes, ale no kurde.
I'll bet you need a mission. Mission accomplished.
Okej.
Go make a buy.
A co my tu mamy? O, moje spodenki. Nic ciekawego w takim razie. Jezusie, Habitat Homes znowu. Póki co ten odcinek to będzie jedno wielkie latanie małpami, przysięgam. Albo zrobię inny myk, żeby było ciekawiej. Pocisnę sobie tym autobusikiem. Pociśniemy sobie do Endsville i z Endsville będę cisnął pie na, na piechotę. Kurde, żeby coś się działo w tym odcinku chociaż. Więc ciśniemy. Zatem musimy wypróbować naszą nową, zarobistą deskę. Dosłownie. <laughs> Dosłownie deskę. Plank. Deska Johnny'ego na propsie. Dobra, tutaj już jest autobusik. To zaraz będzie przyjeżdżał. Kurde, przyjechał. Fuck my life, fuck my life. O, dalej. Okej. O. Ezy. <laughs> Dobra, to ten, to, to, to ja se siadam jak zawsze. <laughs> Mówię, na Endsville se wysiądę po prostu i z Endsville będę cisnął na piechotkę. Nawet nie wiem, czy nie jest tak odrobinkę szybciej, bo jednak jeśli co jak co, ale w Endsville se mogę wysiąść na samym początku Endsville, e, blisko Habitat Homes, a jednak jak cisnę małpami, to ja do tego Endsville tak troszeczkę daleko cisnę. Sam nie wiem, czy to nie jest szybciej. Albo jest tak samo. Trudno mi powiedzieć. A z ciekawości chyba jak będę konwertował ten film, to zobaczę, co było szybciej. <laughs> Naprawdę.
No ale to jest, ten update jest piękny, naprawdę polecam zagrać. Te nowe deski i, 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 i nowa, nieboląca y, cena, bo to nie jest tak, że wszystkie aktualnie, za, y, znaczy ceny są troszeczkę większe o, o parę tam tysięcy y, wraz z tym, jak mamy większą klasę, bo w tej chwili zrobili tak, że przez cały czas można było w każdym miejscu zdobyć dosłownie ceny deski. W tej chwili jest tak, że w Peach Commons będziemy mieli mniej więcej na te poziomy, jakie tam można mieć, w Endsville na takie poziomy, jakie tam są i tak dalej, i tak dalej. Czyli miejscówka po prostu w zależności gdzie kupimy, tam kupimy na dany level deskę i po prostu będzie w, w miarę cena do tego jakby to powiedzieć, kompatybilna, że tak powiem. Więc po prostu w tej chwili mamy najmniejszą klasę, czyli siedemset pięćdziesiąt i one kosztują dwa tysiące, a potem po prostu o parę tysięcy będzie wzrastać w zależności. Taka największa klasa w tej chwili, nie licząc tych tysiąc dwieście, które kosztują krocie, to jest osiemset pięćdziesiąt chyba i ją można zyskać w Forsaken Valley, czyli w Darklands. Ja w tej chwili na swojej oficjalnej postaci aktualnie mam e, deskę z Offworld Plazy, czyli z Downtown. E, I ona jest klasą osiemset, czyli o pięćdziesiąt lepszą niż to, co mamy w tej chwili, bynajmniej, chyba. Nie wiem, mamy siedemset tylko? Kurde, Motorola. Chciałem właśnie sprawdzić, ale widzę, że mi nie pozwolą. O, lepiej. Eee... Mam siedemset pięćdziesiąt. To może mi się mylą te klasy, może jednak są większe tam. Kurde, nie pamiętam. Nie, nie będę wam już nic mówił, jakie, jak, jaką klasę ja tam mam i jaka jest największa w tej chwili, nawet nie pamiętam, czy przypadkiem jakiegoś bubla w tej chwili nie zrobiłem. Mówiąc to. Nie pamiętam. Jeszcze ten update jest na tyle po prostu e, nowy, że po prostu jeszcze nie ogarniam. Właśnie, bo ten film na pewno będzie siódmego sierpnia, a update trafił szóstego sierpnia, ponieważ szósty sierpień to jest właśnie data wystartowania gry. A ja z jakiejś po-, a ja z jakiegoś powodu aktualnie zacząłem dzień później e, nagrywać, dlatego powiedziałem, że cały rok od nagrywania. E, Okej, gdzie to jest? Jak wysoko? Tam gdzieś. Okej. Mamy to na czas, więc, więc kurczę, trzeba się sprężać. Okej.
Okej. A teraz drugie jeszcze wyżej. Niechaj będzie. Kurde. Udało się! <laughs> Nie wiem, jak to zrobiłem, ale słyszeliście, jak nerwowo klikałem przyciski. No i w myszkę. Naprawdę nie wiem, jak to zrobiłem. Ale czuję się, jakbym wygrał życie, kurde. <laughs> Okej. No co za pajac tego profesora Atomusa. Też jest na czas. Kurde, myślałem, że tam doskoczę. A, to jest tutaj, okej. Jezusie. Dolecę tam? Powinienem. Okej. Ezy. Okej, mamy to. Thank you, the school is safe for now. Dobra, wiecie co? Dobrze, tu już jest tak blisko. Jesteśmy aktualnie w tym Infected Zone. Idziemy po nano. Najwyżej. Jedna misja w tą czy we w te z poprzedniego, e, z poprzedniego levela to tam nic wielkiego jeszcze. Jej. No okej. Jesteśmy. No to wbijamy aktualnie. Po nano jego. <laughs> Naprawdę, kurwa. <clears throat> Po raz trzeci crashuje mi się gra. W tym samym momencie. Nie wiem, co jest. Ale nie wiem. Gra nie chce, żebym wszedł do tego portalu. Okej, moi drodzy, w takim razie to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, bo nie wiem, o co chodzi. Gra ma jakiś problem ze sobą, tak więc... Ech, no cóż, dosyć słaby koniec odcinka, dosyć krótkiego, ale to niestety nie jest moja wina.
Nie wiem, e, devy, naprawcie to czy coś, bo nowy update coś tak trochę mm, kłóci się z dobrą optymalizacją gry. Więc e, dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. Mam nadzieję, że się ten odcinek podobał, mimo to, że krótki. Mam nadzieję, znaczy, no, mam nadzieję, że następny odcinek będzie dłuższy, dosyć słaby odcinek, jak na, e, jak na takowy jakby specjal, no bo rok działania gry, rok let's playa, więc no, ale okej, trudno. Tak więc e, jeszcze raz dziękuję za oglądanie i na razie, moi drodzy, do zobaczenia. See ya!